Cześć wszystkim, moi drodzy, jak się trzymacie? Dzisiaj coś specjalnego. Otóż zostawiasz łapeczkę w górę, bo sto łapeczek w górę to kolejny odcinek, a dwieście łapeczek w górę to postać, której się nie spodziewałeś. Postarajmy się to wbić w dwadzieścia cztery godziny, ale jeżeli na przykład to będzie na przestrzeni dwóch dni maksymalnie, to wtedy też taki odcineczek zrobię, żebyście zobaczyli, o co w ogóle chodzi w tym wszystkim, bo myślę, że jesteście też ciekawi. No a czas, słuchajcie, moi drodzy, na pytanie odcinka, które zadał fajnie tutaj księdzu. Kiedy wrócą streamy z ekipą jak za starych, dobrych czasów? Ja wiem, o co ci chodzi. Chodzi ci o te czasy, kiedy jeszcze graliśmy w Mobile Legends. Ja byłem jako jak, takim liderem i tam naprawdę fajne te meczyki były. E, na fajnym poziomie. E, I kiedy to wróci? Ciężko powiedzieć, wiesz, bo w Wild Rifcie jest inaczej, nie ma takiej mody na pięć Q. E, być może to w-, na pewno w sumie wraz ze sezonami to się zmieni, e, więc myślę, że po prostu trzeba troszeczkę poczekać. Na razie mam takie inne cele, które jakby są bardziej w moim zasięgu. Jakby chciałbym najpierw osiągnąć jakieś taki, takie wyżyny, jeżeli chodzi o samą grę, a później zająć się jakąś tam, wiesz, organizacją, jeżeli chodzi o osoby. Aczkolwiek to jest fajny pomysł, który też w sumie spróbowałem jakoś zrealizować, e, co no nie wyszło jakoś super, e, bo po prostu przestaliśmy troszeczkę grać, e, wspólnie, ale myślę, słuchajcie, że z czasem to wszystko powróci, e, a my skupmy się, słuchajcie, na, na dzisiejszym odcineczku i nie wiem w sumie sam, kim, e, zagram. E, to polecę do dżungli, więc, e, słuchajcie, zmienimy sobie tutaj dżunglę na drugi. Okej, będzie w porządku. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o A D C-ków, bo myślę, że też chcielibyście poglądać, jak tutaj pykamy sobie A D C-kami, e, to do nich też dojdziemy. E, najpierw, słuchajcie, tutaj na spokojnie pogramy troszkę Baron Lane'a, e, dżungli. Ja też mam A D C-ki na co dzień, więc jakby, e, nie korci mnie aż tak, żeby nimi grać. Mm, aczkolwiek pogramy. E, też nie chcę, żeby te odcinki były takie, wiecie, takie totalnie stryhardowane, że gram cały czas, e, tym, czym umiem, tak totalnie, wiecie, że tak na sto procent. E, chciałbym pograć też czymś, czym po prostu potrzebuję praktyki, tak? E, której po prostu nie mam okazji jakby ogarnąć w, na swoim mainie, gdzie mam, e, aktualnie Grandmastera sto, chyba sto czterdzieści trzy L P, e, więc całkiem sporo i no i tam jeżeli nie czuję się pewnie na jakiejś postaci, to wolałbym nie brać. Wiecie, o co chodzi, tak? E, jakby wiadomo, praktyka na rankedach jest potrzebna, ale to trzeba robić z głową. Jeżeli na przykład masz, e, diament i nie wiem, tam sobie troszeczkę pograłeś jakąś postacią na P V P, czy też, e, na botach, coś też pooglądałeś, to super. E, ale to też myślę, że dobrze jest się czuć pewnie na jakiejś postaci, zanim się nią zagra rankeda. Wiecie, o co mi chodzi? E, Więc myślę, że to jest dobry sposób, abym ja po prostu nabywał doświadczenia różnymi postaciami, e, takiej praktyki po prostu, mechaniki. E, no i też wy widzicie to wszystko, ten cały rozwój, przechodzimy przez to razem. Uważam, że to jest super sprawa, że ta seria w ogóle powstała, że robię to tak e, live wręcz, bo jakby mogę nawet włączyć kamerkę, ale czy jest sens? Siema. E, wydaje mi się, że bez kamerki jest fajniej, jest, też się skupiacie bardziej na samym gameplayu. No trafiliśmy dżunglę, myślę, że dżungla jest jakoś mało pożądana, może dlatego, że ma zawsze, e, zawsze jest taka, wiesz, ty, idę tym. Bez zastanowienia, słuchajcie, sorki, ale musiałem.
Your will, my hand.
Dzisiaj, słuchajcie, zagramy Lee Sinem. E, ale tak, słuchajcie, wracając do dżungli, nie wiem czy wiecie, ale dżungla o dziwo nie jest zbyt pożądana. Ludzie nie chcą zbytnio grać w dżungli, dlatego że boją się tej presji, boją się wziąć na siebie tak naprawdę odpowiedzialność, bo od junglera, no nie ukrywajmy, zależy naprawdę dużo. E, zwłaszcza w tym early game, e, w mid game, w late game już troszeczkę mniej. Ale nadal jakby jest to poziom, który musisz utrzymywać cały czas, żeby wygrywać. No, dżungla jest, słuchajcie, po prostu przypałowa. No i teammateci często obwiniają junglera, co czasami jest faktycznie racją, tak? Natomiast prawda jest taka, że w pierwszej kolejności zawsze powinniśmy obwiniać siebie, a nie junglera, tak? Wiadomo też, że czasami odwalają ludzie. Zwłaszcza w tej dżungli po prostu dostają autofila na przykład, nie chcą grać dżungli, no ale już grają. No i wiecie, no jak ktoś czegoś nie chce, a musi, to nie robi tego z taką pasją, nie robi tego z sercem, a tutaj do dżungli trzeba takiego serducha, takiego, wiecie, takiego przebicia własnego, mm, takiej auto też refleksji, podejmowania decyzji, no trzeba mieć też świeżą głowę, którą dzisiaj mam i zamierzam, słuchajcie, tym Lee Sinkiem przykoksić. Gramy, słuchajcie, w diamencie, więc już w poziom będzie fajny. Myślę, że słuchajcie, już będą takie giereczki fajne, tak naprawdę jak grałem wcześniej, no. Przez, przez długi czas tak naprawdę byłem w diamencie, tylko ja byłem w diamencie wtedy, bardzo długo byłem w diamencie dwa i jeden. I tak sobie latałem między tym dwa i jeden. To też często dostawałem mastery i tak dalej. Więc ja też miałem troszeczkę inaczej, bo jak masz na przykład Diamond cztery, to zdarza się, że nawet zagrasz z Emeraldem, grasz najczęściej właśnie z Diamondami cztery czy też trzy. Ich jest najwięcej i tam są przeróżni ludzie właśnie, nie? Przeróżnie też grają. Często jest tak, że po prostu jest po prostu tak zwany, tak zwany diff, nie?
E, bo jest na przykład jakiś diaks, który spadł z D jeden na przykład do D trzy, to się zdarza, a jest jakiś ziomeczek, który dopiero wkracza do tego diaksa, dopiero wkracza do tego świata, e, i w Diamondzie moim zdaniem dopiero zaczyna się człowiek uczyć grać, e, bo spotyka po prostu też lepszych graczy.
You are on the north side of the map. The lanes are swapped. Welcome to Wild Rift.
Dobra, słuchajcie, w tej gierce mamy super, że mamy, y, bot lane na topie, w sensie duo lane,
My sight may be gone, but my vision holds true.
Minions have spawned.
bo ja zacznę od bota. Zacznę od red buffka, e, tylko zmienimy, słuchajcie, tutaj przyciski na moje. Tak, mogę zacząć od W albo od Q. Chyb-, ja chyba wolę od Q.
Find your center.
Jeżeli, o, jeżeli chodzi o Lee Sinka, e, to powiem wam, słuchajcie, że rzadko nim gram. E, ale wydaje mi się, że w miarę coś tam, tak w teorii coś tam wiem o nim, tak?
Their heartbeats quicken.
Więc zobaczymy, słuchajcie, jak z praktyką. Mechanikę też potrenujemy. Uważam, że jest bardzo mocny, jest to w ogóle S K totalna.
Quiet steps.
E, gramy na V, więc, y, gram na kontrę. Gram, słuchajcie, na kontrę, ale ja chcę tą kontrę spotkać w early game, więc zrobimy, słuchajcie, kragi i zrobimy też duszki po tej stronie, bo wydaje mi się, że ona też zacznie od reda i się spotkamy tutaj. Mamy Fiorę, która powinna teoretycznie mieć prio.
Endless trials await.
Em, I mamy też, słuchajcie, <laughs> Ramuza na midzie, który w sumie już ma prio. E, więc jak najbardziej, słuchajcie, fajna decyzja, e, żeby tutaj, e, zacząć, słuchajcie, od tej strony.
Their heartbeats quicken.
Na tym sajdzie też blue jakoś mega nie potrzebuje.
On my way.
Ej.
Extend your senses.
On ma teraz naładowany jest, to może chce się bić, słuchajcie.
Come, test your conviction. Stand here.
No miał tarczę niestety. E, tak czy siak, słuchajcie.
On my way. On my way.
Mam trzeci poziom, więc dużo nie straciłem i szybko, słuchajcie,
First
Waste not a minute.
robimy.
blood. Enemy slain.
Strike firm.
Ally slain.
No nie gadaj, że umarł.
Danger.
Aha, on zgridował w ogóle.
Extend your senses.
You have slain an enemy.
Dobra, nie będziemy to, słuchajcie, tego tykać. Czyli tak, tutaj jest jeszcze jeden krab, który robimy, słuchajcie.
They your skill against mine.
E, dla mnie, przynajmniej nie wiem jak wy macie, ale dla mnie kraby to jest w ogóle najważniejsza sprawa, jaka jest w ogóle.
Middle turret is under attack.
I jak jest po prostu walony enemy jungle na kraby, to ja jestem bardzo zadowolony.
Waste not a minute.
Ja się czuję teraz, jakbym robił właśnie diffa, w sensie diffa. No ja tak na to mówię. Nie jest to jakieś ofensywne też, po prostu robię, słuchajcie, przewagę dla mojej drużyny, z której jestem mega w tym momencie zadowolony.
A flaw in your technique.
Wszystko pięknie, słuchajcie, kochani widzowie. I tak, Yasuo nie ma, słuchajcie, flesza.
Quiet
To
On my
steps.
pójdziemy tam do niego.
way.
Tak jest.
On my way.
I wątpię, żeby miał warda, ale na, top, na topie też się dzieje.
Engage.
Tutaj mam taki safe kill.
On my way.
Their heart.
You have slain an enemy.
Dobra, super. Mamy, słuchajcie, yy, dwa zabójstwa i myślę, że możemy spuszować. Mm, myślę, że to jest dobry pomysł, żeby wziąć jednego plate'a.
Endless trials await.
On, on, on my way.
Stand firm.
Nie wiem, czy dam radę. No chyba tak średnio. Dobra. Yy, za długo, więc ja się po prostu cofnę. Nie mamy zbytnio pusha. Ja się, słuchajcie, cofam. Czy mam cały item? dwa pięćset.
Find your center.
Wiecie co, mi się nie opłaca cofać. Ja się po prostu, słuchajcie, sfarmię i nie będę robił teraz ganków, więc mam nadzieję, że top się nie będzie bił jakoś super.
Applaud your technique.
Na bocie się dzieje, coś tutaj ona puszuje.
Middle turret is under attack.
Zobaczę, zrobię jej wizję, żeby nie dostała ten od tyłu gangbanga.
Turret is under attack.
Extend your senses.
Mhm. I tak, po redzie mam, słuchajcie, całe Youmuu. Smite oczywiście użyjemy. No mógłbym tam pójść. Nie, ona sobie poradzi. Dobra, idę pomóc.
Enemy slain.
Może mnie potrzebować.
On my way. On, on, on my way.
Today will be a worthy test.
Dobra, nie potrzebuję. E, jak najbardziej jest wszystko w porządeczku.
Enemy slain.
<laughs> I teraz, słuchajcie, Ramos wygrywa. Super.
On my way.
E, oczywiście jesteśmy w przewadze, więc ja sobie na przykład zamieniam wardy. Bardzo to lubię. Polecam serdecznie też to robić, jeżeli jesteście w przewadze.
Extend your senses.
E, no i co, kochani widzowie? Mamy tu zaraz kraba. Jest Kajsa, która była... No, zrobiła cofkę.
Middle turret is under attack.
Ty, ona griduje.
The dragon has spawned. Top turret is under attack.
Stand firm. Fear clouds your mind.
You retreat, retreat.
No nie gadaj! Co ja zrobiłem?
Your skill against mine.
On my way.
Endless
Ale się wpierdzieliłem.
On my way.
trials await. Center.
E, tak czy siak, oni nie mogli nic zrobić, nie mogą zrobić Drake'a, więc tak czy siak jest w porządku, ale musimy to raszować, bo Garen puszuje.
On my way. Engage. Is under attack. Attack the dragon.
Dobra, tamci są low, w ogóle tamci wszystko nam użyli, więc jak najbardziej, słuchajcie, bierzemy.
Strike firm. Stand. Waste not a minute.
Dobra, nice.
You have slain an enemy.
Super! Mamy zabójstwo, słuchajcie, kolejne. cztery dwa po dwóch takich dużych tak naprawdę
May your spirit find
Bottom turret, middle turret is under attack.
błędach. Wstaje, słuchajcie, z kolan.
endless trials await. Stand firm.
Tu może iść? Nie, nie szedł. E, I zaraz jest, słuchajcie, Herald, więc ja wezmę Reda, żeby mieć przewagę taką
Act free of doubt.
The Rift Herald on my way.
fajniejszą. Ty.
On my way.
No, w botside jest ta.
Extend your senses.
Dobra, jest counter gang w razie czego.
Stand firm.
Mm, tak czy siak, widzowie kochani, nie ma tutaj jeszcze e, kraba, więc nie ma o co walczyć.
Quiet steps.
Ja spokojnie wracam do swojej dżungli.
Strike firm.
Tyrym, tyrym.
Enemy slain.
<laughs> Yasuo w ogóle umiera od tego Ramuza, który jest po nerfie. I tak, ona niedawno miała tak, miała wtedy reda. Jak jej się skończy, słuchajcie, red. Aha, w topside jest krab.
Find your center.
A...
Applaud your technique.
On my way. Engage. On my way.
No nie gadaj!
You have been slain.
A!
The enemy team has slain
Find.
No nie gadaj!
the Baron. You have slain an enemy.
No nie!
Ally slain.
Extend your senses.
Enemy killing spree.
Ach! Ten jeden autoataczek, kurczę!
Rampage.
Strasznie agresywnie chyba też gram.
Unstoppable.
Co jest oczywiście dobre, aczkolwiek w moim przypadku powinienem grać bardziej safe, bo no jak wam mówię, no nie gram często, aż tak często Lee Sinem, bardzo rzadko w sumie gram.
A flaw in your technique. Find your center.
E, więc powinienem, powinienem grać bardziej safe. Ej, dobra, idę tam.
On my way. Engage. Middle turret is under attack.
Spoko, ja idę po reda.
Ally slain.
Waste not a minute.
You have been slain.
No nie gadaj! Dlaczego ja jestem taki squishy?
Enemy double kill.
Wow!
Aced.
Today will be a worthy test.
Gram mega, mega agresywnie.
Turret lost.
Ale fajnie.
Middle dragon has spawned.
Jest. Podoba mi się, bo trenuję
Your
Attack the dragon.
w końcu jakąś postać, którą chciałem od dawna zagrać.
skill against mine.
Jaki to jest w ogóle Drake? To jest kamienny, nie?
Top turret is under attack.
Tak.
Find your center.
The enemy team has slain the dragon.
No nie zdążyłem.
You have slain an enemy.
Act free of doubt.
Shut down.
Quiet steps.
Baron Nashor has spawned.
No nie!
Bottom turret is under attack. Enemy slain. Enemy double kill.
Nie no, V jest mocna.
Enemy rampage.
Fuck you, Rammus. Ej, no sorki, no.
Extend your senses.
Generalnie zrobiłem diffa teraz. Jak w early game super sobie zagrałem, to teraz ta Vi jest górą.
Middle turret is under attack.
Ona dużo lepiej tutaj się odnajduje.
Bottom turret is under attack.
Więc troszkę lipa.
You
Ale
Waste not a minute.
have slain an enemy.
mamy, słuchajcie, zabójstwo.
Top turret is under attack. Engage, engage, engage. On my way.
Dobra. Możemy to zrobić. Jakby Fiora pomogła, byłoby super.
Engage.
Fear clouds your mind.
Top turret is under attack.
Mamy to. Najsiwo.
Stand firm. Today will be a worthy test.
Enemy slain. Enemy slain.
Stand firm.
Fajny ten Lee Sin. Eee, nie wiem, on bierze tego reda czy nie?
A flaw in your technique.
Nie, to nie. Ja sobie wezmę. Idę do drużyny teraz.
On my way.
Albo może spuszczę mida, to chyba jest lepsze, aczkolwiek nie wiem, czy tutaj nic się nie odwali.
Enemy slain.
A wolałbym być obecny przy nich wszystkich, nie?
Extend your senses. Your skill against mine.
Enemy turret destroyed. Enemy slain.
Find your center.
You have slain an enemy. Enemy slain.
Act free of doubt.
Ally slain. Enemy turret destroyed.
E, lol, nice.
Killing spree.
Fajny ten Lee Sin.
Waste not a minute.
No nie gadaj, umarłem.
You have been slain.
Dobra. E, dlatego właśnie lubię praktykę właśnie na jakimś takim diamondzie tutaj, super.
Fear clouds your mind.
To nie ma tragedii, nawet jak zrobię jakiś tam, wiesz, błąd, to jest to wybaczalne, tak?
Waste not a minute.
Ale jakby wiem, o co chodzi.
Retreat.
Ale powiem sobie, że Lee Sin jest broken, jest taki broken mega, nie? Jest tak totalnie broken, jakby jeszcze ogar- jakbym ogarnął.
The dragon has spawned.
Stand firm.
Ally slain.
Find your center.
You have slain an enemy.
Gdzie? <laughs> No nie, ona mnie goni!
Enemy slain.
May your spirit find peace.
On my way.
Quiet steps.
Zostaw mnie! Ekipo, idziemy tam.
On my, on my way. Dragon.
Your skill against mine.
Your team has slain the dragon.
Waste not a minute.
Też ma całkiem niezłe cooldowny, w sensie szybko te umiejętności się ładują, prawda?
Only I can endure the dragon. Their heart beats quicken.
Eee, powiem wam, słuchajcie, że mi się podoba Lee Sin, jakby tak ogarnąć jego mechanikę jeszcze lepiej, żeby to wszystko szybciutko puszczać, to
Find your center.
Baron Nashor has spawned.
powiem wam, słuchajcie, że to jest postać, którą można spokojnie kierować. Ma potencjał taki potężny, nie? Nie dziwię się, że na high elo on jest, słuchajcie, pożądany, on jest często grany. Mamy naprawdę w Europie dużo dobrych Lee Sinków, nie?
Endless trials Wait.
Yy, więc słuchajcie, co by tutaj zrobić? Może jakieś place'em w końcu, ale nie, jeszcze nie czuję się pewnie. To flasha mam za niedługo dopiero. No to co tam, co ludzie wyprawiają tymi Lee Sinami, to naprawdę.
Extend your senses. Act free of doubt.
You have slain an enemy.
Super.
Ally slain. Enemy slain.
Today will be a worthy test.
Enemy turret destroyed.
Ja go złapałem w ogóle, lol.
Enemy slain.
Nice.
Enemy slain.
Quiet step.
Nice. <laughs> Fajne to było.
Enemy turret destroyed.
Niepotrzebnie trochę już ten flash, ale...
Your skill against mine.
Ale było, słuchajcie, takie uczucie fajne. Super. No, słuchajcie, powiem, że Rammus tutaj super rozegrał. <laughs> Ta Yasuo był na midzie.
Victory!
Yy, ale dostał też fajną pomoc w early game i wykorzystał swoje umiejętności, żeby podbić wygraną. Yy, ja wam powiem tak, jak na taki pierwszy ranked w sumie mój w diamencie, oczywiście po, po takich delikatnych treningach, to nie było, słuchajcie, tragedii. Ja jestem generalnie z siebie zadowolony. Głupio się wywalałem. E, zrobiłem od mid game w sumie diffa e, na Vi. Później ją zabiłem i od tamtego momentu już tak czułem się, że jednak jesteśmy już na równi. Więc fajna giereczka, słuchajcie, fajna, taka dosyć równa, nie wiadomo kto był, kto wygra. I mi się podobało, słuchajcie. Yasuo oczywiście trzy dziewięć, pozdrawiam was serdecznie. A jeżeli chodzi o Garena, to czuć, że dostał nerfa, co? Czuć, że jednak jest dużo słabszy. A Rammus, tak jak widzicie, słuchajcie, super sobie radzi, tylko trzeba wiedzieć, jak tym wszystkim, kurczę, grać. Eee, super. Więc ja wam, słuchajcie, bardzo dziękuję za, za dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się odcineczek podobał. No i widzimy się już niedługo w kolejnym odcineczku. Dajcie znać, kogo chcielibyście zobaczyć następnym razem. A ja się z wami żegnam. Cześć i siemaneczko.